Zgrzytanie zębów, popularny bruksizm, jednostka chorobowa, z którą często przychodzą do mnie pacjenci, czyli to, co mówią, że zgrzytają zębami, zaciskają, mają starte zęby. Co z tym zrobić? Jak ja mogę w tym pomóc? I to będę chciał Wam przedstawić w tym materiale. Ja nazywam się Mateusz Struniawski. Na co dzień jestem fizjoterapeutą. Bardzo często pracuję z pacjentami, którzy mają właśnie bruksizm lub tego typu przypadłość. Przejdźmy całym tematem po kolei. Czyli pacjent trafia do mnie i mówi: proszę pana, ja mam bruksizm. Mówię, o co chodzi, nie? No i każdy opowiada, że wie pan, ja zgrzytam zębami w nocy, zaciskam szczękę, czasami się łapię na co dzień, że mam to wszystko pozaciskane i tak dalej. No i ktoś mi powiedział, że pan może mi w tym pomóc. Ja mówię, jak najbardziej, tak, spoko. Teraz pomyślmy, ok, mamy zwiększone napięcie w obrębie szczęki, już to bardzo mocno upraszczając. Tylko pytanie pojawia się, dlaczego? Tak? Dlaczego te mięśnie się mocniej zaciskają, albo mało tego, zaciskają się mimowolnie? No bo jeżeli zdenerwujemy się, to zaciśniemy czasami tą szczękę, ale i tak dzieje się to mimowoli. Czasami ktoś mówi, że coś robi i czuje, aż ta szczęka się zaciska, albo zobaczy, kiedy śpimy, tak? A to się wszystko zaciska, albo wręcz chodzi. Dochodzi bardzo często do starcia powierzchni zębowych. No wiadomo, tutaj to już stomatologia, ortodoncja, w to nie wchodzę. To są skutki, ale dalej szukajmy przyczyn. No i pierwszą z takich przyczyn, która aż sama się nasuwa, aż sama prosi, jest po prostu stres i emocje. Temat, z którym bardzo często, bardzo dużo pracuję i bardzo skutecznie potrafię pomóc pacjentom, żeby po prostu wyciszyć ten stres, zdjąć go z ciała, żeby te napięcia mimowolne, kiedy właśnie śpimy lub kiedy coś robimy, zajmiemy się, nie występowały samoczynnie. Wtedy one po prostu schodzą, tak? Nie generują się same. Jest jakaś logika, nasz mózg jakoś odreagowuje coś i musi, po prostu zaczyna zaciskać te mięśnie, zaczyna reagować mimowolnie. Jest to reakcja stresowa, tak? Bo kiedy wiemy, zaczynamy się denerwować, to się spinamy, zaciskamy szczękę i później te jakby reakcje przetrwale powtarzają się w trakcie snu, czy właśnie w trakcie, kiedy coś robimy, nie myślimy o tym i ten stres w ten sposób wychodzi. I tu, tak jak powiedziałem, jak najbardziej jestem w stanie pomóc każdemu i to robię, że wyciszam ten stres, no i likwiduję go. Kolejną z przyczyn, którą kilkakrotnie miałem, czyli zwiększenia napięć mięśniowych w obrębie szczęki, są blizny w obrębie głowy. Bardzo często to się zdarza. Wiadomo, no, mam jakieś operacje, zabiegi, wypadki, przypadki, różne rzeczy, tak? Mamy gdzieś bliznę w obrębie głowy, twarzy i bardzo często też wtedy ona powoduje, że coś zaczyna w obrębie tej blizny pracować słabiej. Tutaj mięśnie szczęki zaczynają się bardziej dopinać, no i generuje to po prostu większe napięcie i wtedy musimy opracować każdą z tych blizn, zaadaptować ją i te napięcia w obrębie szczęki mijają, mijają dolegliwości związane z zaciskaniem szczęki. Z czym też jeszcze się spotkałem kilkukrotnie w moim gabinecie. Miałem dwa razy panie, które miały kolczyki. Jedna miała w nosie, druga miała w języku. Niestety one też powodowały to, że tutaj mięśnie szczęki bardziej się zaciskały. No i powodowały, co powodowały. No wiecie, nie będę tutaj się wypowiadał, czy mi się ogólnie podobają te kolczyki, czy ktoś chce nosić, czy nie, okej, ale miejcie tą świadomość, że one mogą powodować tego typu dolegliwości, że mogą coś wyhamowywać, czyli w cudzysłowie osłabiać mięśnie. Wtedy gdzieś indziej nastąpi kompensacja, czyli większe zaciskanie. I wtedy możemy się właśnie też spotkać z tego typu dolegliwościami właśnie jak mocne zaciskanie i zgrzytanie zębów. Dobra, myślę, że na dzisiaj w tym temacie przekazałem Wam już wszystko mniej więcej, z czym na co dzień można się spotkać, jakie są przyczyny. Jeśli macie tego typu problem, jak najbardziej zapraszam do siebie do gabinetu. Jeśli może czegoś nie dopowiedziałem, mielibyście jeszcze jakieś pytania, zapraszam do komentarzy i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!